Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me. My lover stands on golden sands and watches the ships.
Siemanko wszystkim, witam na kanale Battlebear, ja jestem Niedźwiedź, a dzisiaj będziemy kontynuowali nasze przygody w Bioshock. Przepraszam za mój głos, ale trochę się przeziębiłem, a nie chciałbym was zostawić bez filmu. A, także mam nadzieję, że mi wybaczycie.
What's the matter, Frank?
Kontynuujemy nasze przygody. Musimy znaleźć moc telekinezy.
You know, the problem's not in your hair. It's in your genes.
Przyznam się szczerze, że chwilkę nie grałem, więc początek, na początek będę musiał to wszystko ogarnąć.
Shows you what your body knows. Go over to Genetic Horizons for a trial of fresh hair. Fresh hair not only gives you a full head of thick hair, but it's one hundred percent safe.
Lecimy. Kurwa, jaki dziwny dźwięk. Jakiś waleń. Dobra, niepotrzebne mi sprawdzanie mapy. Kurwa, koleżanki do siebie strzelają. Muszę mieć niemiłą atmosferę w pracy. Mam jeszcze prąd? Mam.
What is the greatest crime ever
Ładowanie z ręki to chyba mam z Tauronu.
What is the most vicious obscenity ever perpetrated on mankind? Slavery. The Holocaust.
Dobra. <clears throat>
No.
Pozbie- pozbieraliśmy dobrocie.
The tool with which all that wickedness is built.
Teraz trzeba się dostać jakoś do tej telekinezy.
Alcohol.
Gdzie to może być? Kurwa, to jakiś lód? Chłodna atmosfera. Ten. Nie, tutaj nic nie ma. Idźmy. Sorter. Kurwa. A jak się tu dostać? Macie jakiś pomysł? Jak macie, to możecie mi podpowiedzieć, jeżeli nie znajdę. Dobra, tymczasem... O, tutaj chyba też nie mogłem wejść, nie? Też nie.
Tu maszyny, nic ciekawego. O. Mamy cię. Ups. Co to? Kto to tak płacze? Komu pomóc?
Yes? Parasite! You're worthless! You're nothing!
Ja pierdolę. Dobra, tu już chyba wszystko obeszłem. I chuja dalej wiem. Iść. Dobra, posłuchamy wiadomości.
I am beautiful, yes. Look at me. What could I do to make my features finer? With Adam and my scalpel, I have been transformed.
Krematorium.
But is there not something better?
O, krematorium byliśmy.
What if now it is not my skill that fails me, but my imagination?
Dobra. Dobra. Kamera unieruchomiona. Tu mamy. O, o. Physical Tonics Collected. Hacker Delight. Okej. Hmm, ciekawe. Ale kurwa, telekinezji jak nie było, tak nie ma. Z czego H? Po co było się tak rechotać? Zupełnie bez sensu. O, mamy. Pięknie.
Light up foes to a thousand degrees.
Ale zajebiste rysunki, co?
Warning, fire spread.
A i teraz możemy jarać.
Mam nadzieję, że oni tu nie przejdą. Kurwa, bo to by było nies- niezbyt ciekawe. <clears throat> Pozbierajmy tu. Wow. Co tak nerwowo? Dobra. Ups, ups. To było nieprzemyślane.
All roads in Rapture lead to Ryan. The security, the splicers, the big daddies, the little sisters.
O, przy okazji zebraliśmy coś ciekawego.
He pumps some kind of chemical scent in the air. Pheromones, they call it. Makes them all dance to his tune.
No i co, i kurwa, ja mam przez ten ogień pełznąć? Ja pierdolę. Dobra. Już chyba wolałbym w tradycyjny sposób się z nimi rozprawić. Nie wiem, to coś jeszcze było? Jak myślicie? Chyba nie, ale jeszcze przejrzę. Zostawiliście coś dla tatusia? No niekoniecznie. Dobra. Spadamy. Teraz coś mi się tak wydaje, że będziemy mogli stopić te lody, które tam były w pewnym, w jednym miejscu i będzie można przejść dalej. No, idziemy sprawdzić nasze teorię. Tak jest. Headshot. Czy jest tu kto? Hop, hop. Nie musicie się chować. No dobra, musicie. Kłamałem. Siorka, naboje. Co, że latarka? Kurwa. Ja pierdolę. Dobra, skakujemy. Gdzie to musi dopłynąć? Tu. Kurwa, ale jestem nieogarnięty. Tak. Kurwa, tu trzeba się streszczać. To zapierdala zdrowo.
Ale dobra. Powoli dochodzimy do sedna. O, pięknie, tak jest. Coś dalej. Kurwa, kurwa. Szybciej. Come on, come on, come on. Kurwa, i teraz. Jest. Pyk. I pyk. I jest. Dobra, przyspieszamy. Dobra. I zhakowane. Jednego przyjaciela więcej. A ty co tu się schowałeś? Ale normalnie wygra zabawę w chowanego. Żadne z dzieci go tu nie znajdzie. Eee. Hmm. To ciekawe. O. Nie marnując naboi zbyt wielu. Możemy się wzbogacić. O, kod mamy zero cztery pięć jeden. Spoko. Cieszę się. Zaraz zobaczymy, co w skrytce się znajduje. Kurwa, już zapomniałem numeru. Ja pierdolę, jak złota rybka. zero cztery pięć jeden. pięć jeden, okej. Ło, ale fajnie. Dzięki, stary, że tyle zostawiłeś po sobie. Można powiedzieć, że twoja śmierć nie poszła na marne. A szczerze, ja bym chciał takie laczki błyszczące. Robiłbym wrażenie na dzielni. No nic to. A, kurwa. Ja pier... Giń, szmat. Będziesz mnie straszył. Dobra, czy ja tutaj wszystko zwiedziłem? No nie ma co. Chyba. E. Dobra. To tam jeszcze jedno miejsce chyba było. Z tym lodem. Trzeba było ogarnąć.
Gdzie to było? Kurwa, ja wam muszę powiedzieć, że tak się słabo orientuję. Gdzie byłem, gdzie nie byłem. Mam nadzieję, że nie na to oko. No zresztą, może wam się zabawnie to ogląda. Bez takich centralnych podśmiechuję. Dobra. O. Po co mi drugi klucz? Kolejny doktorek na mojej liście. Kurwa, to służba zdrowia, nie wiem jak jest wydolna. Ujebane. Kurwa, co to było? Ja pierdolę, jak tam podejść? A, szybka akcja. No dobra, szybka akcja. Dobra. Zhakujemy. No, to już trochę zapierdala ta woda. Zyskaliśmy trochę czasu. Dobra. Pięknie. Coraz lepiej to idzie. Co my tu mamy? Kasa. O, pięknie. Naboje. Jak powiedziałem, nie naboje nigdy za wiele. Tutaj mamy jeszcze first aid key. Szafeczkę sobie... Ja pierdolę, zaraz mnie jeszcze zajebie. O. No już, już, kurwa, nie żyję. Czekajcie. Bo ja tu coś właśnie zobaczyłem. Cniemy z...
Też jakieś drobne znajdźki. No i co, i kurwa, tu nie mogę wejść? Dobra, to idziemy naokoło. Cyku, cyku. Dobra, nie będę marnował naboi. Dla mnie nie masz? New Combat Tonic. Wręcz Jockey. Hmm. Ciekawe. No dobra. Nie bardzo rozumiem, na jakiej zasadzie te umiejętności działają. No to się dowiemy w praniu. Zapewne wtedy, kiedy ich będzie, będę, kiedy będę ich potrzebował, a nie będę ich umiał wykorzystać. A tu zaskoczyliśmy panią od tyłu. Mam nadzieję, że nie bolało. Kurwa.
Clinical trial lot forty-four, Doctor Chong, client Fontaine Futuristics. Subject is white male, one Roland Wallace.
Ja pierdolę. Co? I alarm.
Yes, sir. Very well. Right, I'm introducing lot
No kurwa, co jest?
We've codenamed lot forty-four Rage because of its tendency to...
Zhakujmy to. Mam nadzieję, że się uda. To się zaczęło nie, bardzo nieciekawie robić. Pojedźmy dalej tak. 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 Dobra. Pięknie. Niech lata. Kurwa, jebany alarm. Ja jebie. Pierdolę. Sierota ze mnie. Dobra. Tam już się coś rozjebało.
Kurwa mać. Dobra. Jestem genialny, żeby uruchomić dwa razy ten sam alarm. Ciekawe, czy mogę mieć dwóch przyjaciół. Chyba nie. Dobra. Robot zajebany. Dobra, już się zamknij, kurwa. Ja pierdolę, dobra. Idziemy. Shotgun! Co jest, kurwa? Ja pierdolę.
Clean it up! Clean it up! Ah! Doctor! Who called this trash? A teacher!
Ja.
Uncouth! Dare you to wounded!
O, ale pompka to jest to. O to chodziło, tego mi brakowało. Porządna pompka to jest to. Przeszukajmy to wszystko. Kurwa. Ale mnie zestresowali. Rzućmy okiem na mapę. No dobra, i co? I tu dalej nie mogę przejść. Co my teraz mamy? No dobra, super. <clears throat> Dalej nam się nie zmieniły priorytety. Szukamy telekinezy. Ja pierdolę. Co ja tu mogę zrobić? Ciekawe, czy tu można jakoś przejść. No, przejść to pewno można. Dobra. Chyba Tomiego weźmiemy. Pięknie to zrobiłem. Dobra. Możemy? Możemy.
Szukajmy tutaj ten pokój. Nie ma kasa. Dupy nie urywa. Było. Dobra. Lecimy dalej. Nie ma naszych ulubieńców. Ja jebie. Trochę to przerażające, nie?
Tenenbaum. Sometimes I pity the little freak. Such a tiny imagination. Content to sit there with the tanks of Adam tweaking and optimizing.
O kurwa.
I need to create. Adam is a canvas of a genetic modification. But the plasmids are the paint.
No to trochę mnie przestraszyli. Kurwa, nie kumam, o co tutaj chodzi. Wiecie? Dobra, weźmiemy tutaj. Ja jebie. Deczko przerażające było. No i mili państwo, w tym oto uroczym miejscu zakończymy tym razem. Trochę było stresów. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście i zapraszam was na kolejny odcinek. A tymczasem trzymajcie się. Heja!
Somewhere beyond the sea.